Tryptyki zza mgły. Chyba każdy choć raz w życiu widział mgłę. Taką gęstą, że zdaje się, że świat kończy się pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć metrów dalej. Najczęściej, patrząc w górę, widzi się wtedy czyste niebo, nocą ugwieżdżone, rankiem rumieniące się jak jabłuszko. Idąc przez taką gęstą mgłę, ma się wrażenie, że wędruje się przez sen. Tak jak we śnie, ma się świadomość, że znajoma droga wiedzie obok znajomych budynków, choć nie widzi się nawet ich cienia. Poza tym mgła zniekształca światło i dźwięk. Przejeżdżające auto w oddali będzie się wydawało jechać tuż obok nas, a to, które nas mija, będzie brzmiało jak jadące gdzieś daleko stąd. Światła latarni ulicznych zawisają w powietrzu niczym bursztynowe słońca. Przedzierające się przez niemal namacalne powietrze promienie wycinają nam z wszechświata malutki obszar, krojąc kosmos jak mglisto-rudy tort. Nasze poznanie ogranicza się tylko do tej małej przestrzeni, to, co jest poza światłem i poza mgłą. Czy jest coś w ogóle poza światłem i mgłą? Nikt, idąc we mgle, nie zastanawia się nad jej sensem. Nikt, patrząc na ten maleńki bursztynowy wycinek wszechświata, nie zastanawia się nad tym, o czym jest. Zwykle idzie się spiesznie, myśląc o swoich sprawach. Czasem znajduje się w tym doza ostrożności, atawistyczny odruch rozglądania się za ewentualnym zagrożeniem. Idzie się, chłonąc mgłę, myśli się o tym, co czeka nas w domu na kolacji i patrzy się podejrzliwie na rozmglone światła samochodu, który nagle zatrzymuje się obok nas, choć nasz słuch przysiągłby, że dawno już pojechał dalej. A w górze gwiazdy świecą zimnym światłem i przyglądają się nam bacznie, nie doszukując się w nas sensu. Proszę odbierać moje tryptyki w taki sam sposób. Postscriptum. Tryptyk składa się z trzech jednoczesnych części. Mogą współistnieć lub egzystować oddzielnie. Całkiem tak jak trzy obszary wycięte z mroku i mgły przez trzy niezbyt od siebie oddalone latarnie. Albo też jak same te trzy święte elementy wszechświata: mgła, światło i mrok.